Witam was wszystkich serdecznie w kolejnym już drugim odcinku mojej serii Zagrajmy w Uncharted Zaginione Dziedzictwo. Ja jestem Adi. No i co, moi kochani, ostatnio skończyłem pierwszy odcinek w tym momencie, moi kochani. Skończyłem, o wam pokazuję, gdzie dokładnie skończyłem pierwszy odcinek, więc co, dalej lecimy po prostu.
Przepiękny krajobraz.
Tędy lecimy sobie po prostu. O mój Boże, ale żem spadł głupio, sorry moi kochani, myślałem, że mogę spaść.
Ja?
A to nie. A tu mogę przejść pewnie, tak? O kurde! O jasny gwint. A o to właśnie chodziło, dobra.
Okej.
Czekajcie. Tam nie mogę, tu muszę jakoś wejść. Dobra. O właśnie, ładnie.
Tak, nie uciekłam.
No dokładnie.
Chodź, podaj rękę.
Dzięki, nie trzeba.
No dzięki, ale nie trzeba.
Okej.
Za pomoc.
Mam prowadzić?
Ale dzięki za pomoc, moja
Nie.
To nie problem.
droga.
A jednak lubię mieć kontrolę.
Ale powiem wam, moi kochani, tak, ładna grafika już się prezentuje, mówię, dużo wspinaczki będzie, ładna grafika, moi kochani, duże lokacje, dużo będzie pewnie strzelania, dobre sterowanie.
A, spróbujmy nacieszyć się chwilą spokoju.
Mam głupie pytanie.
No to się nacieszyłam.
Skąd wiesz, że kieł wciąż tam jest?
Inaczej na pewno trafiłby do jakiegoś muzeum, prawda? No i nie widziałam żadnej hojsalskiej wystawy.
Nie słyszałam wcześniej o Hojsalach.
Tak, w zasadzie to wina ich ostatniego króla. Był młody, lekkomyślny, obnosił się z bogactwa. Zbudował nową stolicę i zabrał tam kieł. A później ściągnął sobie na kark Persów.
I nas też.
I nas też. Ej, patrz, narada flamingów.
Widzisz?
<laughs> Orzeźwiające.
Dzięki! Mogłaś mnie ostrzec!
Rany, jak ty marudzisz. To co? Miło spędzać czas na dworze, nie? Z dala od miasta.
Jest ciszej. Często tu wracasz?
Nie, niespecjalnie.
Ej, zwolnij, patrz na drogę.
No proszę, hojsalskie ruiny.
Przejedziemy przez tę bramę?
Sprawdzę. Pradawne stolice.
Co my tu mamy?
Halebidu i Belur.
Myślałam, że to Ganesia i Siwa.
Ktoś tu się jednak przykładał. Ganesia był strażnikiem Halebidu, tej młodszej z hojsalskich stolic. A Siwa był strażnikiem poprzedniej stolicy, Beluru.
Piękne rzeźbienia. Ale mur obronny to to nie jest.
To kwatery rzeźbiarzy, sądząc po zdobieniach. Nadal jesteśmy na obrzeżach.
Nie wiedziałam, że znasz się na archeologii.
Właściwie nie ja, tylko mój ojciec. Jestem tylko złodziejką, pamiętasz?
Ej, terenówka ma wyciągarkę?
No to wygląda.
Super. To powinno załatwić tę bramę.
Czekajcie, moi kochani.
Tak ją po prostu rozwalisz?
Taki jest plan. Chyba że masz dynamit.
Rób co chcesz.
No chyba raczej nie masz dynamitu, co?
Rozumiem, że nie.
No dokładnie, tak jak myślałem.
Dobra, to załatwię sprawę.
Fraser, kryj się! Zasadzka!
Serio jeszcze oni?
Dzięki za cynk!
Dobra robota! Okej, już czysto.
Ta ściana wygląda na kruchą.
Wszystko okej tam na górze?
Tak, wszystko gra. Przypadkiem znalazłam kieł Ganesi. Wracamy. Dobra, o czym to my...
Miałaś rozwalić starożytną bramę.
A, tak, faktycznie. I załatwione. Co tak zamilkłaś?
Po prostu się dziwię. Nie sądziłam, że tak lekko przyjdzie ci niszczenie indyjskich ruin.
Sentymenty w tej branży to szybka droga do śmierci.
Wow!
Co? To tylko duże latające gryzonie.
To nie są gryzonie!
No właśnie, że tak.
Bliżej im do naczelnych i lemurów!
Okej, jeszcze to sprawdzę. Dawaj, dawaj, dawaj! No i ładnie. Udało się.
Stój! To Asav.
Hmm? Niezłe masz oko.
Kurde. Ściągnął tu cały batalion. W środku pewnie jest ich więcej.
Widać, że traktuje nas poważnie, mi to schlebia.
Musimy przejechać przez tę bramę.
Dobra, spokojnie. Najpierw załatwmy tych tutaj.
Masz jakiś plan?
No, jasne.
Jakieś wieści od Kobry 1?
Raz się żyje.
Damy sobie radę z dwoma unitami. To wypadnie, skoro mi nie wierzy.
Niezły strzał!
Chyba było z nami zadzierał!
Kurde! Dobry strzał!
O mój Boże, nie!
Już czysto. Wszystko zgodnie z planem.
Myślisz, że mechanizm jest nad bramą?
A tędy musiałem wejść, dobra.
To chyba tu.
Okej, wjeżdżaj. Ostrożnie.
Jak zwykle. Dobra, przesiadka.
Wyobraź sobie, że też umiem prowadzić.
Nie wątpię, kochana, ale tak już wolę.
Wow. Przeszukanie ich trochę zajmie.
To prawda, ale na szczęście mamy pewną przewagę nad Asawem.
Symbole.
Spójrzmy na mapę. Okej, zobaczmy. Jesteśmy mniej więcej tutaj. Mogę śledzić trasę na bieżąco. Spójrz na tę wieżę.
Wow. Z jej szczytu można by zobaczyć cały teren.
Może.
Dobra, słuchajcie, moi kochani, słuchajcie, w tym momencie będę kończył ten odcinek, w tym momencie i zaraz odpalę kolejny odcinek, czyli dzisiaj będą dwa odcinki, to jest drugi odcinek, teraz zaraz odpalę, moi kochani, trzeci odcinek, dajcie mi tylko dosłownie chwilkę.